Czy Max 88? Twój ulubiony youtuber, Lego Szymon. Jesteście na Lego Szymon już? Bo już mnie kusi ten X. Kusi mnie ten X już. Mogę Xa kliknąć? Ale gotowi wszyscy są? Ej, mam tylko jednego widza, czemu nie mam trzech widzów? Bo klikam Xa już. Dobra, to... Hero. Hero wpadł, wiecie, Hero, Hero. Ty, ale dobre ma statystyki, o co wam chodzi. <laughs> Metr osiem. Ty, ale to jest gang Gullita bramkarz. On będzie grał. On będzie dawał zgranie Messiemu. Dobra. Można już wyłączyć Lego Stream.